Prezes wzywał? Tam zaraz wzywał. Chcieliśmy z księdzem zapytać, jak idą przygotowania. A jak mają iść? Chłopaki się grzeją. To co, łopaki? mamy piłkę. To może coś pobiegamy? No, w księdze chyba jakiś szatan wstąpił. Nie szatan, tylko Duch Święty. No ale to, żeby oni jeszcze w nogach coś tam mieli. Będą, będą, się ksiądz nie martwi. Co się nie da wymodlić... To się da załatwić, albo kupić. No a jak dajmy na to, Sędzia będzie przekupiony i ten puchar przypadnie komu innemu. Ale kto przekupi? Przecież ja Sędziego opłacam. Oj, coś czuję, Rysiu, że my wreszcie coś zarobimy. Najważniejsze, że jest. Na kogo postawić? <laughs> Pan prezes chce tyle kasy postawić na naszych zawodników? Coś ty zgłupiał? Mów! Mecz będą grali. Zakłady przyjmują. Kurs jaki? Na Berlin, panie prezesie. Na Berlin! Goziorek! Ty musisz kas poluzować, bo ci krew do mózgu nie dopływa głąbie. Ja się pytam, kurs zakładów jaki? dnia tutaj na pana czatuję. No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty. Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczeka, ja ma pieniądze do wydania. To nie można było tak od razu zacząć? Trenerze, zróbmy jakąś przerwę na nawodnienie chociaż, co? Ty to się już wczoraj tak nawodniłeś z Gienkiem, że w piłkę nie umiałeś trafić. Pompować mi tu! Polska Gola, serial komediowy z piłką nożną w tle. Każdy się wkręci.